Nie wnikam. Uczesanie.
Uczesana, uczesana.
Do tego, aby Państwo opowiedzieli się, na początku będziemy mówić, bo bardziej o, o dużej polityce.
O, tam show biznes.
Oczywiście, że tak. W tej chwili wszystkie oczy zwrócone są na Stany Zjednoczone, gdzie Kamala Harris ma szansę zostać prezydentką U S A.
Na razie kandydatką.
Tym samym prezydentem.
Wskazany
Tak publicznie mówi się również o jej doskonałym humorze, jaki czasami przebija i możemy podać.
Och,
Jak określa, to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Są razem od dziesięciu lat i to też jest dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ absolutnie nie wypominając wieku, ale Kamala wzięła ślub, ale ma doskonałą relację z dwójką dzieci swojego męża, o którym mówi się, że jest teraz drugim dżentelmenem U S A, może będzie tym pierwszym. Tak, tak określić, dobrze.
pierwszy dam, pierwszy dam, ale wracając do tego wieku,
Nie, to <laughs> prawda. Ale może właśnie to będzie ta szansa. Przekonamy się niebawem. Na pewno nietuzinkowa postać i tak z kobiecej perspektywy można trzymać kciuki, a politykę oczywiście traktować zupełnie niezależnie, no bo to już dużo poważniejsze tematy.
dużo
Cała kampania to jest wielkie wyzwanie, a przed wyzwaniami stali, stanęli właśnie nowi prezenterzy Koła Fortuny i to możemy premierowo dzisiaj wykorzystywać na planie Koła Fortuny, które od drugiego września na antenach Telewizji Polskiej, także oczywiście zapraszamy już teraz do
to